Zerwał się silny wiatr!
Rzeczywiście! Porwał latawiec!
Biedna małpka.
Nie martw się, odzyskam latawiec. Woohoo! Woohoo! Tak!
Świetnie, Blaze! Udało ci się go złapać!
No widzisz, małpeczko? Za chwilę dostaniesz swój... O, co się dzieje? Rety, ziemia się rozstępuje! Wow! Nie. Wylądowałem w głębokim i gęstym błocie. Bardzo gęstym. A niech to! Nie mogę się ruszyć.
O, o! Blaze ma kłopoty! Potrzebuje pomocy! Też chcesz pomóc Blaze'owi? Świetnie! Razem będzie nam łatwiej! Trzymaj się, Blaze! Zaraz będziemy przy tobie!
Dziękuję wam i czekam.
Za mną, małpko! Ruszamy na ratunek! Ha! Wow! Fuj! Bulgocące bajoro! Jak mamy dostać się na drugą stronę? Wow! Małpka nie będzie miała z tym żadnego problemu! Wykorzysta swój wyjątkowy ogon. Wszystkie zwierzęta dzięki cechom adaptacyjnym przystosowują się do warunków, w których żyją i dlatego mogą przetrwać. Małpy spędzają dużo czasu na drzewach, dlatego ich ogony są bardzo mocne i chwytliwe. Służą do zdobywania pokarmu i skakania z gałęzi na gałąź. Przygotuj swój ogon! Będziemy huśtać się na konarach! Ha! Sprawdźmy, ile zostało nam konarów! Liczmy razem! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć! Małpka czeka na znak! Powiedzcie pięć razy, małpko! Pięć razy, małpko! Jeden, dwa, trzy, cztery, pięć! <laughs> Udało się! Dzięki twojemu wspaniałemu ogonowi! Czas na nas! Za mną, małpko! Blaze czeka! Ruszajmy na ratunek!
Ech.
Blaze! Jesteśmy!
Hej, Jay! Nareszcie!
Popatrz! Przyprowadziłem przyjaciół, którzy mi pomagają!
Wow! Witajcie!
Szkoda czasu! Zaczynajmy! Świetliku, pomóż nam znaleźć długie pnącze! Super! Twoja kolej! Chwyć mocno pnącze trąbą, żebyśmy mogli zjechać po nim w dół! Dobrze! Podaj ogon i rozhuśtaj mnie! Uhaha!
Wow! Doskonale, A J! Fajnie poczuć cię za kierownicą.
Dzięki, Blaze! Przygotuj się do wyjazdu!
Nie! To nie będzie proste. Błoto jest bardzo gęste.
Dasz radę, Blaze! Potrzebujesz dodatkowej mocy! Mocy super biegu!
Jestem gotów, A J!
Żeby pojechać jak błyskawica, powiedzcie super bieg! Super bieg!
Super bieg!
<laughs>
O tak!
Ekstra!
Udało się!